Kanały dystrybucyjne i nieustanne docieranie do nowych klientów. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dbać o kanały dystrybucyjne, jak je budować i dlaczego nieustannie trzeba szukać nowych klientów. Dzień dobry, witam Cię na kanale Człowiek w Biznesie. Człowiek w Biznesie to podcast o tym, jak mądrze sprzedawać, czyli jak sprzedawać dużo, jak sprzedawać drogo, ale przede wszystkim jak stale budować rosnącą grupę ambasadorów Twojej marki. To jest też podcast o tym, jak mądrze zarządzać, czyli co robić, żeby ludzie, żeby zespoły realizowały z zaangażowaniem cele. Ale przede wszystkim jest to podcast o tym, jak zadbać o siebie, czyli jak nie być niewolnikiem własnego sukcesu, a raczej być jego mądrym beneficjentem. Ja nazywam się Tomasz Kalko, jestem psychologiem biznesu, ale przede wszystkim ciągle aktywnym menadżerem. Zapraszam Cię na następny podcast z serii Człowiek w Biznesie. Najpierw zacznijmy od pytania, dlaczego nieustannie trzeba docierać do nowych klientów? Dlaczego nieustannie trzeba szukać klientów? Odpowiedź jest bardzo prosta. Zawsze musisz mieć za dużo klientów w lejku, czyli musisz mieć więcej procesów pracy z klientem rozpoczętych niż ilość, którą jesteś w stanie sfinalizować. Z prostego powodu, ponieważ wszyscy klienci nie przejdą przez lejek, ponieważ wszyscy klienci ostatecznie nie kupią od ciebie. To jest bardzo błędne założenie, że jak klient się do ciebie zgłosił, to znaczy, że musisz z nim sfinalizować transakcję. Nie, nie musisz. Może się okazać, że jesteś za drogi dla tego klienta, może się okazać, że ten klient jest zbyt roszczeniowy lub agresywny. Może się okazać, że ten klient oczekuje czegoś, czego ty tak naprawdę nie jesteś w stanie mu zrealizować. Powodów może być bardzo, bardzo dużo, ale warto mieć to z tyłu głowy, że klientów trzeba mieć zawsze za dużo, bo wtedy możesz wybierać, możesz sprawdzać, czy twoja wartość na rynku nie jest już na tyle wysoka, że możesz podnieść cenę. I teraz uwaga, im twoja usługa, twój produkt będą bardziej ekskluzywne, tym więcej klientów nie będzie stać na twoje produkty lub na twoje usługi. Czyli bardzo duża grupa klientów powie, bardzo bym chciał, ale nie stać mnie. I to też jest okej, ponieważ prawda jest taka, że nie ma takiej opcji, żeby trafić 100 na 100. I całe to myślenie, że wszyscy klienci, którzy się zgłoszą, mają kupić, jest błędem. No i teraz w związku z tym trzeba docierać do klientów wieloma kanałami. I teraz spróbuję ten podcast przedstawić w taki sposób, żeby on pasował do różnych branż, żeby on pasował do różnych produktów lub usług. Ale prawda jest taka, że dzisiaj dość dużo będziemy mówili o kanałach dystrybucji w taki sposób, jak do klientów dotrzeć i dlaczego trzeba je dywersyfikować. Jeżeli sprzedajesz po prostu usługę, to może być tak, że odpowiedzią dla ciebie jest marketing, czyli po prostu informacja, po prostu docieranie z informacją do twoich potencjalnych klientów na tych rynkach, na jakich jesteś w stanie zrealizować swoją usługę, że w ogóle jesteś, że coś robisz. Ale jeżeli sprzedajesz produkty lub twoje usługi są bardziej skomplikowane lub te usługi mogą być świadczone na odległość, no to w tym momencie musisz tych kanałów dystrybucji znaleźć więcej. Dlaczego? Dlatego, że okaże się na jakimś etapie, że jeden kanał dystrybucji nie wystarczy, że klienci zmieniają sposób poszukiwania klientów, że twoje moce produkcyjne wzrastają i jakiś jeden kanał dystrybucyjny nie wystarcza. Może się okazać, że jeden kanał dystrybucyjny nie gwarantuje ci wysokiej rentowności. Na przykład, jeżeli ktoś sprzedaje na Allegro i to jest jego jedyny kanał dystrybucyjny, to wystarczy, że Allegro zmieni jakieś zasady pracy ze swoimi klientami i może się okazać, że twój biznes pada, ponieważ masz tylko jeden kanał dystrybucji. Więc uwaga, warto dywersyfikować te kanały dystrybucji, czyli mówiąc najprościej, mieć ich kilka. Oczywiście warto pamiętać, żeby te kanały się nie kanibalizowały. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli na przykład sprzedajesz swój produkt przez dystrybutora, no to musisz pamiętać, że jeżeli będziesz też próbował sprzedać go sam, czyli będziesz go próbował sprzedać innym własnym kanałem dystrybucji, to cena u ciebie musi być na tyle wysoka, żeby ten dystrybutor zmieścił się ze swoją marżą, żeby to było atrakcyjne dla tego dystrybutora, ponieważ to bardzo częsty schemat, że firmy próbują sprzedawać przez sklepy, przez jakieś sieci redystrybucyjne i jednocześnie potrafią sami sprzedać ten produkt do klienta ostatecznego w cenie albo zbliżonej do tej ceny redystrybucyjnej, albo na tyle niskiej, że ta redystrybucja mówi, no ale nam się to nie opłaca. To dla nas nie jest produkt, to jest narzędzie do zarabiania pieniędzy. Jeżeli my ich nie jesteśmy w stanie zarabiać, to nawet jeżeli ten produkt jest fajny, nawet jeżeli klienci pytają o ten produkt, to jeżeli my mamy go sprzedawać za darmo, to my tego nie będziemy robili, będziemy polecali inne rozwiązanie, będziemy mówili klientom, że ten produkt jest zły, mówiąc najprościej. Więc uwaga, jeżeli będziesz tworzył kilka kanałów dystrybucji, to pamiętaj, żeby tam nie było kanibalizacji, żeby nie było takiego mechanizmu, że jedna sieć dystrybucji, jeden kanał kanibalizuje drugi. Jeżeli będziesz też tworzył sieć dystrybucyjną albo szukał kanałów dystrybucji, to uważaj na to, żeby twój największy kanał dystrybucji albo największy klient nie zabił ci całej reszty. To bardzo ładnie widać w sieciach dystrybucyjnych. Pojawia się jakaś sieć marketów, sieć sklepów, ty sprzedajesz jakiś produkt, załóżmy za 100 jednostek, a oni ci mówią, sprzedaj nam to za 60 jednostek. Ty mówisz, ale mi się to wtedy nie będzie opłacało. A oni mówią, ale my kupimy od ciebie taką ilość, że będziesz produkował 3 razy więcej. I jak zaczniesz produkować 3 razy więcej, to twój koszt na przykład na tą chwilę wynoszący 80 jednostek spadnie do 55 jednostek, a może nawet do 60. I okej, na nas nie będziesz zarabiał, ale wtedy na wszystkich innych swoich odbiorcach zarobisz 2 razy więcej niż zarabiasz teraz. A nawet więcej niż 2 razy więcej, bo twoje koszta będą niższe, bo będziesz produkował więcej. No i ktoś zaczyna to liczyć i mówi, no to w sumie nawet ma sens. Ale to nie ma sensu, dlatego że jak ten jeden największy klient kupi to od ciebie za 60 jednostek, to uwaga, cena twojego produktu na rynku spadnie. To znaczy ten ktoś nie zaproponuje później ceny do klienta na poziomie 120 czy 130 jednostek, tylko zaproponuje na przykład 80 jednostek. Mam nadzieję, że widzisz te cyfry. I efekt jest taki, że już nie utrzymasz wartości 100 dla innych dystrybutorów. Więc uwaga, bardzo prosta rzecz. Uważaj na warunki, jakie dajesz dla swoich największych klientów, bo twoi najwięksi klienci mogą ci zabrać tych małych klientów, bo twoi najwięksi klienci mogą tak mocno uderzyć w rynek, że inne kanały dystrybucji zostaną w tym momencie zniszczone, rozsypane. I teraz z praktyki najprostszym rozwiązaniem na to, żeby mieć tych dużych klientów, ale jednocześnie nie dawać im narzędzi do tego, żeby oni niszczyli inne kanały dystrybucyjne, to jest posługiwanie się bonusem. Czyli dzisiaj kupisz to ode mnie za, nie wiem, 90 jednostek, ale jeżeli sprzedasz taką i taką ilość, to ja pod koniec roku dam ci bonus i tym bonusem wyrównasz sobie marżę. Oczywiście znowu pod te jednostki podłóż sobie dowolne procenty, bo w niektórych branżach, nie wiem, różnica 30 czy 40% to będzie absolutna abstrakcja, bo są takie branże, gdzie 2, 3, 4% rabaty to już są maksymalne rabaty, bo rentowność jest na przykład 2 czy 3 czy 4%. No a są takie branże, gdzie zdecydowanie tego typu upusty czy rabaty są możliwe. Tu chodzi bardziej o mechanizm. Chodzi po prostu o to, żeby twój największy klient nie zabił ci sprzedaży u innych klientów w innych kanałach dystrybucyjnych, żeby nie odebrał ci tego, co zbudowałeś. Uwaga, bo mu po prostu dałeś na to warunki. Oczywiście pamiętaj o tym, że jeżeli będziesz się zastanawiał, jakimi kanałami sprzedawać i zaczniesz pytać ludzi, którzy są odpowiedzialni za te kanały, które już istnieją, to oni zawsze ci powiedzą, że wprowadzenie jakiegokolwiek innego kanału, innej sieci dystrybucji zniszczy im cały biznes. To już koniec. Ja to słyszałem wielokrotnie. Panie Tomku, nie, no jeżeli firma zacznie sprzedawać w internecie, to koniec, to już w ogóle nie ma żadnej współpracy, to my już możemy zwijać manatki. Jeżeli wy dorzucicie jeszcze jednego dystrybutora, to już koniec, to nikt nie będzie zarabiał. A to najczęściej jest nieprawda. To jest zwykła walka o własne interesy. To jest też czasem lęk, taki prawdziwy lęk, że jeżeli, nie wiem, powstanie jakiś nowy kanał dystrybucji, czy, nie wiem, dołożysz jakiegoś dystrybutora, to stworzy się tak silna destabilizacja, że nikt nie będzie zarabiał i możliwe, że ten lęk jest prawdziwy, ale uwaga, najczęściej on nie jest prawdą. Oczywiście trzeba budować te kanały dystrybucji mądrze, trzeba mądrze zarządzać cenami w tych kanałach dystrybucji, ale pamiętaj, że jeżeli zapytasz sieć dystrybucji o to, to sieć dystrybucji zawsze ci powie, że każdy następny kanał to już koniec biznesu, to w ogóle nie ma sensu, to oni mogą zwijać manatki. No i oczywiście też pamiętaj o tym, że im większa sieć dystrybucji, tym musisz mieć mocniejszy marketing. Co to znaczy? Jeżeli nie masz mocnego marketingu, nie wydajesz pieniędzy na marketing, to możesz pójść takim kanałem, że szukasz niewielkiej ilości silnych firm dystrybucyjnych, handlowych, które ten marketing będą robiły za ciebie na lokalnym rynku, ale oni będą chcieli za to jakąś walutę, będą chcieli wyłączność, będą stawiali warunki, będą chcieli niską cenę, bo to im się po prostu musi opłacać. I znam wiele firm, które na początku poszły właśnie tą drogą, dały swoim największym dystrybutorom bardzo niską cenę, wychodząc z założenia, że nie będą robiły marketingu, ale na jakimś etapie się okazało, że wzrastają im moce produkcyjne, że mogą sprzedawać więcej, że mogą produkować więcej i nagle się okazało, że trzeba wygenerować jakąś zmianę. I wtedy dochodziło do zawirowania na poziomie współpracy z tymi dotychczas najważniejszymi klientami. I to jest bardzo niebezpieczne, więc uwaga, moim zdaniem od początku raczej trzeba myśleć w ten sposób, że jeżeli firma ma się rozwijać, to raczej warto nie dawać wyłączności, warto samemu dbać o marketing, bo mechanizm jest prosty. Na pewnym etapie może się okazać, że bardziej ci się opłaca podnieść nakłady na marketing, spowodować, że klienci będą częściej pytali o twój produkt i wtedy nie będziesz musiał dawać fantów za to, że dystrybutor chce cię sprzedawać, bo to ten dystrybutor będzie chciał cię sprzedawać, bo będzie miał w tym interes, bo klienci będą szukali twojego produktu.
Więc mówiąc najprościej, ktoś, kto chce, żeby jego produkty były sprzedawane w jakimś sklepie, ale produkt jest nieznany, musi w jakiś sposób zapłacić za to, żeby, nie wiem, stanął regał z produktami, żeby ten regał stanął w widocznym miejscu. Ale jeżeli zainwestujesz dobrze w marketing, to wtedy ten dystrybutor będzie miał interes w tym, żeby pokazać twój produkt, bo będzie po prostu na nim zarabiał. Więc też miej tu własną mądrość. I oczywiście pamiętaj, że im więcej kanałów dystrybucji, im więcej punktów dystrybucyjnych, tym w pewnym sensie jesteś bezpieczniejszy, twój biznes jest bezpieczniejszy, ponieważ nie jesteś uzależniony od jednego partnera, a uwaga, wychodź z założenia, że kanały dystrybucyjne będą erodowały, że jeżeli sprzedajesz jakiś produkt przez dystrybutorów, to wyjdź z założenia, że próba utrzymania status quo w tej sieci dystrybucyjnej jest z góry skazana na niepowodzenie. Dlaczego? Dlatego, że na 100% w tej sieci dystrybucyjnej jakiś twój dystrybutor, przepraszam za skrajny przykład, ale to są realne historie, zginie w wypadku, jakiś inny dystrybutor nie przeprowadzi sukcesji swojej firmy i jego firma po prostu zacznie erodować się, rozpadać. Inny dystrybutor dojdzie do wniosku, że chce zmienić kierunek swojego rozwoju. Trzeci dystrybutor sam się rozwinie i stwierdzi, że dotychczas byłeś jego strategicznym dostawcą, ale teraz to on chce mieć trzech strategicznych dostawców. Czyli mówiąc najprościej, pamiętaj o tym, że nie utrzymasz status quo, że próba utrzymania status quo będzie zawsze generowała osłabienie twojej pozycji na rynku, dlatego trzeba cały czas szukać nowych produktów, nowych rozwiązań, nowych kanałów dystrybucyjnych. Cały czas trzeba coś dokładać. Dlatego w biznesie się mówi, że jeżeli biznes próbuje stanąć w miejscu, osiąść na laurach, to od tego momentu zaczyna erodować, zaczyna się staczać i niestety to rzeczywiście tak wygląda, więc warto to wziąć pod uwagę. Warto pamiętać, że cały czas trzeba szukać nowych rozwiązań, nowych sposobów dotarcia do klienta, nowych kanałów logistycznych, nowych kanałów dystrybucyjnych. To jest praca nieustająca. Nie przypadkiem mówi się, że w marketingu wyrzuca się połowę pieniędzy, tylko nigdy do końca nie wiadomo na początku, która to jest połowa. I trochę podobnie jest z kanałami dystrybucyjnymi. Ciągle trzeba szukać jakichś nowych rozwiązań, pamiętając o tym, że nie ma stuprocentowej gwarancji, że jakiś pomysł zadziała tak idealnie, więc raczej robi się to poprzez eksperymenty, robi się to poprzez sprawdzanie pewnych rzeczy metodą prób i błędów. Oczywiście pewne rzeczy da się przewidzieć, da się zrobić badania marketingowe, badania reklamowe, chłonność rynku, ale na pewnym etapie trzeba już zrobić rozeznanie bojem i pamiętaj, rób to.
Na koniec jeszcze chyba jedna koncepcja, jedna informacja i wiedza dotycząca rozszerzania kanałów dystrybucyjnych. Czasem pomysłem na rozszerzanie kanałów dystrybucyjnych jest multiplikowanie brandów, multiplikowanie marek, multiplikowanie rozwiązań technologicznych. Jeżeli jesteś w stanie w łatwy sposób sprzedać ten sam produkt pod inną marką, w innym opakowaniu, pod inną nazwą, to czasem to może być najlepszy pomysł, żeby te sieci dystrybucyjne się nie kanibalizowały, albo żeby nie było konfliktu w tym, że próbujesz sprzedawać innym kanałem dystrybucyjnym. Że zbudowałeś jeden kanał dystrybucyjny, chcesz sprzedawać drugi, to po to, żeby one się ze sobą nie zjadały, to po prostu stwórz nowy brand, nową markę. Oczywiście wszędzie tam, gdzie to jest możliwe, ponieważ są takie branże, gdzie stworzenie nowego brandu czy nowej marki jest zbyt kosztowne. Mam nadzieję, że ta dzisiejsza prezentacja, która nie była prosto o sprzedaży, ale była bardziej o poszerzaniu klientów, o szukaniu nowych kanałów dystrybucji, pomoże Ci w rozwijaniu Twojej firmy. To jest raczej coś, co wymusza takie patrzenie 2-3 lata do przodu, a nie tylko tak prosto tu i teraz sprzedać, ale to patrzenie dalej niż na perspektywę jednego roku też jest potrzebne w biznesie, więc zadaj sobie pytanie, gdzie chcesz być za 3 lata, za 5 i zastanów się, w jaki sposób możesz to zrobić. Co musi się zadziać, żeby twoja firma się rozrastała i pamiętaj, że możesz to zrobić poprzez marketing, poprzez sieci dystrybucji, poprzez poszerzanie swojej oferty. Na dzisiaj już wystarczy. Jeżeli moje patrzenie na biznes jest Ci bliskie, to pamiętaj, że możesz skontaktować się ze mną i mogę pomóc Ci w tym, żeby wzmocnić swoją firmę na rynku, pomóc Ci sprzedawać więcej, sprzedawać drożej, pomóc Ci w zarządzaniu, pomóc Ci w tym, żeby wykorzystać synergię ludzi i w ogóle zasobów, które masz, najlepiej jak się da. Ja się nazywam Tomasz Kalko. Jeżeli jesteś zainteresowany współpracą ze mną, wejdź na moją stronę tomaszkalko.pl. Ja Ci już na dzisiaj dziękuję. Rozwijaj swój biznes, sprzedawaj dużo, sprzedawaj drogo, miej zadowolonych klientów, którzy się cieszą z tego, że współpracują właśnie z Tobą, buduj silne marki. Ja już Ci dziękuję. Tomasz Kalko. Cześć. Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu. Jeżeli to wszystko, o czym opowiadam, jest zgodne z Twoją wizją biznesu, z Twoimi wartościami i widzisz przestrzeń do tego, żebym wsparł Twój biznes w rozwoju, żebym podzielił się swoją wiedzą z Tobą lub z Twoim zespołem, to zapraszam Cię do kontaktu. biuro@kalko.pl. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie podcastu. Tomasz Kalko.